Witam Cię w podcaście Podtlenek Biznesu. Jest to podcast, który powstał z chęci dzielenia się wiedzą, rozwijania biznesu w oparciu o nasze 37-letnie doświadczenie w branży. Dzisiaj mamy odcinek numer 2. Nagrywamy to w pierwszym tygodniu kwietnia i chciałem Ciebie powitać, Danielu. Witam Daniela Marczaka, który jest dziennikarzem, stand-uperem, amatorem oraz marketingowcem. W związku z tym jeszcze raz witam Cię serdecznie.
Hej ho, też Cię witam. Drodzy Państwo, powitajmy wielkimi brawami Bartka Janiszewskiego, naszego prowadzącego tego radosnego podcastu. Bartek jest biznesmenem wielopoziomowym, wielobranżowym, psychologiem, więc uważajcie, co przy nim mówicie. No a oprócz tego jest pilotem, więc będziemy lecieć grubo.
I w tym odcinku chcieliśmy się skupić przede wszystkim na tym, jak poprowadzić mały biznes w tych dziwnych czasach zarazy. W tym odcinku będziemy mówić, jak go właśnie poprowadzić. Opowiemy troszeczkę o bezpieczeństwie, o narzędziach, które można zastosować do prowadzenia biznesu, żeby to było i bezpieczne, i skuteczne, i w jaki sposób zrobić trochę oszczędności. W związku z tym zaczynajmy.
Let's go. Podtlenek Biznesu Podcast. Porady dla przedsiębiorców. Poczucie humoru. Przykłady i anegdoty. A na program zapraszają Bartek Janiszewski i Daniel Marczak.
To może pokrótce przedstawimy, co się obecnie dzieje, ponieważ teraz, jeżeli tego słuchacie, to na pewno to wiecie, ale może jeżeli posłuchacie tego kiedyś w przyszłości, bo kryzysy i tego typu rzeczy to jest rzecz nieunikniona, to może warto będzie się odnieść do sytuacji.
Albo nasze wnuki po prostu będą tego słuchały.
Dokładnie tak. Więc na początku kwietnia 2020 mamy sytuację zarażenia czy pandemii wirusem. Bardzo dużo biznesów jest pozamykanych, są to hotele, restauracje, kosmetyczki, tatuatorzy.
Jak widać po mnie też barber, bo zarosłem jak dziki agres.
No niestety, ku mojemu przerażeniu to też tak wygląda. Są też pozamykane w weekendy sklepy budowlane, w związku z tym ograniczona jest możliwość ruchu. To są Obi, Castoramy, Leroy Merlin czy inne. Ogólny cel tego jest taki, żeby wszyscy obywatele nie wychodzili z domu i żeby byli na takiej jakby kwarantannie, bo nie ma co robić na zewnątrz.
No warto wspomnieć też, że od tego tygodnia tak na dobre już jest zakaz przemieszczania się w duetach, tercetach, kwartetach i więcej. Czyli powinno się poruszać pojedynczo. No i kluczowe jest to, że celem przemieszczania się powinno być tylko i wyłącznie odwiedzanie, nie wiem, starszych osób z rodziny, zakupy spożywcze, apteka, takie bardzo doraźne rzeczy, a za całą resztę dostaniecie mandat od chyba 3 do 30 tysięcy.
No właśnie ostatnio o tym dyskutowaliśmy, bo niby w taryfikatorze mandatów nie ma opcji, żeby wystawić mandat na przykład za jazdę rowerem po lesie, ale powiedziałeś mi, że chyba...
Tak, no ja znalazłem tutaj, gdzieś był łódzki zresztą artykuł, że były pierwsze plony i to też znowu klasycznie zamieścimy później. Pierwsze plony zbiera tutaj policja w Łodzi i pamiętam, że liczyłem to, że tam chyba średnio było w Polsce wystawionych pierwszego dnia 70 mandatów minimum po 3000, więc jak sobie obliczyłem, że to jest chyba 3,5 bańki tygodniowo mogą zgarniać, nie?
No to ładnie, podoba mi się to. Może coś z tego będzie przekazane przedsiębiorcom.
Dobrze, że jesteśmy w pracy,
A niedawno był Prima Aprilis. No i właśnie tutaj, może kto wie.
a może jest dziś.
No i jakby wydaje mi się, że meritum tego jest takie, że ludzie mają siedzieć w domu, a nasz przekaz jest taki, że ten kryzys to jest szansa dla niektórych.
No dokładnie i to nie jest przestrzelone, że można by powiedzieć szansa na sukces, no bo no klasycznie to jest nawiązanie do pierwszego naszego odcinka, czyli no wiadomo, no nie jest kolorowo, tak, nie oszukujmy się, no ale w końcu ten podcast ma być pozytywny, więc dlatego też mamy pewne rozwiązania, mamy pewne narzędzia, mamy pewne pomysły i w tym właśnie odcinku chcemy się z wami nimi podzielić, a na deser zaprezentujemy wam, w sensie sprezentujemy wam jeszcze kilka takich wymiernych, drukowalnych i namacalnych bonusów broni do walki z karynaświrusem.
Jak sobie z tym poradzić? No bo jeszcze wczoraj przeczytałem taki post na Facebooku, który podsumowuje troszeczkę to, co się dzieje i sytuacja jest taka, że w poniedziałek, czyli chyba na początku kwietnia, ponad 50 tysięcy przedsiębiorców zawiesiło swoją działalność. We wtorek masowo wręczane były wypowiedzenia umów o pracę. Z kolei pod koniec marca lekarze wystawili około 156 tysięcy zwolnień lekarskich, bo pracownicy masowo uciekali na zasiłek chorobowy. Tak więc jak widać, sytuacja jest taka, że większość albo bardzo duża część ludzi decyduje się, żeby zostać w domu i bardzo dobrze. Natomiast nasza branża i małe przedsiębiorstwa mają tutaj pole do popisu, a branża nasza, czyli mechaniczna, naprawcza, trochę związana z ogrodem i z naprawą właśnie tych sprzętów, ma przed sobą sezon, który zazwyczaj zaczyna się właśnie w kwietniu, w maju. Myślę, że w kontekście tych wielkich, ciepłych prądów powietrza i tego, jak się zmienia teraz nasze środowisko, on będzie szybciej, nadejdzie szybciej. W związku z tym przed nami sezon i stąd też podcast ten, aby gdzieś pokazać, w jaki sposób można to wykorzystać na swoją korzyść, czyli ten kryzys i całą tą sytuację, która się dzieje, czyli że ludzie siedzą w domach i zajmują się zazwyczaj swoim ogrodem, trawnikiem, nie mają za bardzo nic innego w alternatywie, więc siłą rzeczy po prostu siedzą w domu i może koszą trawę, może używają. W ogóle zastanawiałem się nad tym ostatnio, jak analizowałem, ile i jaki procent ludzi może nie skorzystać na przykład z kosiarki do trawy. Tak się zastanawiałem, czy ktokolwiek posiada, no nie wiem, kozę w ogródku albo ma kosę ręczną i sobie myślę, że trawa nie patrzy na wirusa, urośnie, tak czy siak. I teraz trzeba ją będzie skosić, prędzej czy później. Pewnie prędzej, bo już od jutra zapowiadają ocieplenie po 17-18 stopni.
No to jest na pewno ciekawe. Słyszałem, że jedni mają kozę w nosie, drudzy kosę z Legią. A że nadajemy z Łodzi, to wiadomo, chociaż tutaj lokalnie też jest kosowato. No a tak naprawdę pośród wszystkich osób, które posiadają domy, czy posiadają firmy, przed którymi są trawniki, no to wydaje mi się, że no widziałem taki filmik dzisiaj, że gościu z nudów w ramach kwarantanny przycinał nożyczkami, to był jakiś barber, przycinał nożyczkami swoją trawę, ale nie obstawiam, żeby było ich dużo więcej. Kosy i kozy, tak już zupełnie bez żartu też bym nie obstawiał. No kosiarki, traktorki, podkaszarki, etc., czyli tak naprawdę kwintesencja naszej branży. No a to, co zresztą wszyscy z tobą, Bartku, na przedzie zauważyli, że no sprzedaż spada, a naprawa wzrasta.
No właśnie, ta sprzedaż spada i to jest, myślę, że nieuniknione i część naszych partnerów biznesowych już to zauważyła i jakby pytając się o to, jaka jest ich sytuacja obecnie na rynku, mówią, że serwis bardzo mocno stoi i naprawa, ludzie przychodzą z naprawdę sprzętami z poprzedniej epoki, ale sprzedaż nowych siadła. No, co jest zrozumiałe, no bo po prostu część z nich nie ma stałego dochodu albo są na zwolnieniu lekarskim, bądź w ogóle są zwolnieni po prostu. Tak więc myślę, że trzeba się tego spodziewać, że zamiast kupować, będą naprawiać. No i teraz to, co chcieliśmy powiedzieć, czyli może przejdźmy do tego bezpieczeństwa. W jaki sposób można by było otworzyć serwis, czy może nawet nie otworzyć, ale jak on może działać, żeby było bezpiecznie i żeby zachować wszystkie środki bezpieczeństwa i nie rozprzestrzeniać tego wirusa, bo to jest główny cel.
No tak, no naszym celem w tym podcaście również jest to, żeby na przykładzie naszej branży i naszego doświadczenia też wykierować to przesłanie do wszystkich posiadaczy biznesów, też tych mniejszych, takich o takiej kubaturze zbliżonej do małego serwisu kosiarek, czy to centrum ogrodniczego, który naprawia i tak dalej. Więc będą to przykłady z naszego podwórka, ale swobodnie można je odnosić do większego portfolio możliwości biznesowych.
Tak jest. Więc myślę, że taka podstawowa rzecz, która powinna tu zaistnieć w takim serwisie, to strefa buforowa. Mówimy to, może to jest oczywiste, na pewno widzicie to w różnych sklepach i innych punktach takich wymiany usług, natomiast to jest istotne, powiemy o tym szybko, reszta będzie w PDF-ie. Strefa buforowa, czyli w sytuacji, gdy na przykład klient przychodzi ze sprzętem, wyznaczcie sobie na przykład jakąś linią malowaną czy naklejaną strefę, w której zostawia ten sprzęt. Wy wtedy możecie bezpiecznie podejść, gdy klient odejdzie, lub na przykład odgrodzić sobie swój serwis, do którego się wchodzi, jakąś tam znowu linią, łańcuchem, taśmą, czymkolwiek, tak żeby zabezpieczyć się przed tym, że losowo wchodzą ludzie i macają produkty, z wami rozmawiają w odległości, której byście sobie tego nie życzyli. To jest, myślę, że taka pierwsza, najważniejsza sprawa.
Tak, co ważne przy okazji tego tematu warto wspomnieć, bo rozmawiałem tutaj z osobami, które technologicznie, technicznie się znają na tym, o co chodzi z tą strefą buforową, no bo teoretycznie, jeżeli rozprzestrzenia się wirus przez aerozol, czyli ktoś kichnie, kasznie i tak dalej, no to on powiedzmy ma właśnie te 2 metry zasięgu, za to pamiętajmy, że to jest średnia i średnio, to wiecie, mamy 3 nogi, nie?
No tak.
Więc dokładnie, no tak, to jest dosyć popularna anegdota, dygresja, statystyka, coś tam, ale chodzi mi o to, że najważniejsze tutaj to, co ja się dowiedziałem powiedzmy od wirusologów, to, że jest ekspozycja.
Człowiek z psem ma trzy nogi.
I nie mówię tutaj o tej opcji w Photoshopie, tylko bardziej o tym, że osoby, które przebywają w tym samym pomieszczeniu przez długi czas, czyli powyżej 20 minut, są najbardziej narażone na zarażenie. Tutaj te 2 metry są bardzo umowne, za to pamiętajmy o tym, żeby długo po prostu z tymi samymi osobami, szczególnie w większych grupach, absolutnie nie przebywać.
Dokładnie. Kolejną rzeczą to jest czystość, czyli zarówno mycie rąk lub używanie rękawiczek czy maseczek. To ma znaczenie. Maseczki są różne takie tutaj teorie i każdy ma swoje zdanie oczywiście, natomiast jeżeli macie, to używajcie, często to zmieniajcie. Ważne jest chyba w tym to, żeby w momencie, kiedy macie maseczkę na twarzy, to ona zabezpiecza was przed tym, żeby nie dotknąć się do twarzy i żeby gdzieś tam nie przenieść tego syfa z jakiejś powierzchni, no, czy po podaniu ręki, tak?
Dokładnie, a <clears throat> też najważniejsze przy okazji maseczek, bo tutaj możemy się spierać co do technikaliów, certyfikatów, cen, etc. Za to najważniejsze w mojej opinii jest to, Że maseczka ma ograniczać tą właśnie ekspozycję na wirusa, czyli że jeżeli my jesteśmy, a to dosyć popularne przy okazji tego przypadku wirusa, potencjalnie nosicielem bezobjawowym, to możemy zarażać nie wiedząc o tym. No a jeśli mamy maseczkę, to jakiś procent tego, co możemy sprzedać komuś, zostanie razem z nami na maseczce, którą oczywiście wyrzucamy, a nie.
Oczywiście. Kolejna rzecz, i to mi się wydaje, to jest coś, co w zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie temu zdecydowaliśmy się opowiedzieć o tym, to są zmiany w firmie bezkontaktowe. Lidl myślę, że to najciekawiej zrobił i to faktycznie pokazuje, jak to można zrobić, czyli podzielili sobie swój czas pracy w taki sposób, że zmiany nie mają ze sobą kontaktu i jest to przerwa około godzinna. U nas w firmie zrobiliśmy tak, że podzieliliśmy zespół na dwie części i jedna przychodzi jednego tygodnia zmiana, a druga przychodzi jakby w drugim tygodniu. W związku z tym to jest o tyle komfortowe, że jeżeli na przykład kurier, który dostarcza paczki, albo ktokolwiek inny powie, czy tam zachoruje i później w wywiadzie z lekarzem powie, że miał kontakt ostatnio z tym i tym serwisem albo z daną firmą, to może przyjść sanepid i powiedzieć, że istnieje zagrożenie tego, że jest tu zakażenie, że ten wirus się rozprzestrzenia, więc zamykają całą firmę. I teraz jeżeli macie taki dokument, w którym i stosujecie się do niego, w którym mówicie o tym, że firma jest podzielona na zmiany, które nie mają ze sobą kontaktu, to jest o wiele większa szansa, albo przynajmniej argument do tego, żeby nie zamknąć całej działalności, która no wiadomo, że w tym momencie każdy potrzebuje znaleźć ten sposób na zarabianie pieniędzy i włożenia czegoś do garnka. Tak więc te wszystkie, te 3-4 informacje podamy wam w PDF-ie, będzie to podlinkowane pod spodem tego podcastu. No myślę, że jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to jest to, no i zdrowy rozsądek, tak? No bo to chyba jest ostateczny taki najważniejszy czynnik.
No tak, no unikajmy takich sytuacji z mojej dziennikarskiej pasji życia codziennego. Rozmawiałem teraz, odrobiłem trochę lekcji od ostatniego podcastu, no i na przykład jeden case taki no, masakrycznie słaby, to jest Poczta Polska. I tutaj w Płocku była taka sytuacja, że jedna z osób, które pracowały na poczcie, relatywnie nowy pracownik, no miała gorączkę 39 stopni, wiecie, pokasuje, no wygląda jak Karyna Świrus 100%. No więc tutaj kierowniczka zmiany mówi do tej osoby, że poszła do lekarza w trybie natychmiastowym, jakby wydala ją z pracy, ona idzie do lekarza i następnego dnia rano wraca i mówi, nie, wszystko jest git, już mam mniejszą gorączkę i tak dalej. No wiadomo, że można się nażyć apapów i ona będzie mniejsza, no ale z czasem Było tak, że znowu ona się coraz gorzej czuła i tak dalej. Odesłana jakby zarządzająca daną zmianą kontaktuje się ze swoim przełożonym. No, co on na to? A on na to jak na lato i mówi, nie można jej zmusić, bo coś tam, bo sanepid, bo bla, bla, bla. No i dziewczyna została w robocie, co się okazało. Robiła tak, że nie była u lekarza prawdopodobnie, bo tego nikt nie sprawdził i nikt by jej z tymi objawami nie zostawił, a dziewczyna pracowała na umowie zlecenie, więc nie chciała nie dostawać pieniędzy, w efekcie czego przyszła i narażała całą resztę na to, żeby mogli być zarażeni. Come on, na poczcie zarażać dalej. No prawdopodobnie nic, na szczęście to nie był koronawirus i nikt tam się nie zaraził i jakby sytuacja jest opanowana, ale co by było, gdyby było inaczej?
No niestety, no to dziwne czasy przed nami. Ciekawe czasy, jak to Chińczycy przeklinają kogoś.
Albo Krzysztof Suszyński mówi, że ciekawe czasy tutaj są dla Polska, dla świata.
No niestety. No ale znowu, ja moim zdaniem oprócz otwierania swojego biznesu czy szukania innych możliwości, to jest kwestia oszczędności. No bo to, że obroty spadają w większości branż, to jest oczywiste i oszczędności są potrzebne. W związku z tym takie, może zacznę od takich oczywistych, namacalnych i takich wzięcia od razu.
A propos namacalnych, znasz ten dowcip jeszcze niedawno był taki, że co robi pedofil, jak chce zbajerować dziecko, wiadomo, przychodzi i mówi, cześć dziewczynko, chcesz cukierka? A teraz już nieaktualny, bo oszczędności mówi, cześć dziewczynko, kupisz cukierka?
To mniej więcej podobnie teraz można zrobić z leasingami. Każdy musi płacić te leasingi, natomiast jeżeli poprosicie swojego leasingodawcę, to jest w stanie wam wygenerować dokument, który po wypełnieniu da wam wstrzymanie tego leasingu na jakiś okres. Zazwyczaj to jest 3 lub 6 miesięcy, więc jeżeli macie maszyny, nie wiem, samochody czy cokolwiek innego, co was obciąża, jest tutaj do przodu wyciągnięta ręka od leasingodawców. Myślę, że warto z tego skorzystać, tylko trzeba się odezwać, bo oczywiście nie dadzą tego tak po prostu. My już tak zrobiliśmy. I myślę, że kolejną oszczędnością, jaką tu powinniśmy pomyśleć i zastosować, to oszczędność logistyki. I już tutaj nie mówię o oszczędności waszych pieniędzy, a bardziej tych ludzi, którzy tam pracują, bo jeżeli 40% wzrostu zanotował biznes e-commerce'owy, to no myślę, że 40% kurierów nagle nie przybyło, może troszeczkę więcej. Warto to oszczędzać i nie wysyłać na przykład paczek takich pojedynczych, jakiejś tam małej buteleczki z farbą do trawy, tylko po prostu zrobić to dużą paczką z dużym zamówieniem, tak? Więc to jest druga taka oszczędność, ale taka najciekawsza, która myślę, że budzi kontrowersje, to jest tarcza antykryzysowa.
Czytałeś coś na ten temat?
No coś tam słyszałem. No ogólnie w mojej ocenie jest tak, kojarzycie to przysłowie, że ktoś wraca z tarczą albo na tarczy. No i tutaj sobie porównywałem na przykład i patrzę sobie, jak to wygląda w Niemczech. I mówię sobie tak, no kanclerz Niemiec przeznaczył na, czy tam minister finansów nawet przeznaczył 750 miliardów euro na tą walkę. Patrzę sobie na Stany Zjednoczone, Donald Trump 2 biliony dolarów przeznaczył na walkę z koronawirusem i patrzę, Polska, Andrzej Duda założył konto na TikToku.
No ale przynajmniej tam tańczy?
Nie wiem, nie oglądałem, nie odważyłem się.
Widziałem, że jest w białej koszuli i garniturze, ale bałem się.
No ja też, no.
Ale muszę zobaczyć. No, jeżeli uważacie, że Andrzej Duda dobrze tańczy na TikToku, to dawajcie znać w komentarzach.
Łapki w górę.
Może go zdisować jakoś. To też by było dobre na TikToku.
Słuchaj, Andrzej, gdzie twoja tarcza? Musisz zdążyć do następnego marca. Yo, bum, bum.
No ja mam jeszcze takie informacje, że na przykład Czechy zwolniły wszystkie firmy z ZUS-u na 6 miesięcy i dopłacają około tam od 50 do 100% do wynagrodzeń w zależności od sytuacji, w jakiej jest firma. Więc no, nawet nasi sąsiedzi tak robią. U nas jest to śmiech na sali.
Ja to uwielbiam te gwiazdki małe, że tak się tutaj wtrynione ci od razu. Polska tarcza antykryzysowa, widzę, uwaga. <clears throat> Zwolnienie ze składek ZUS przez 3 miesiące i małymi dotyczy tylko mikrofirm założonych przed 1.02.2020 do 9 osób oraz samozatrudnionych o przychodzie poniżej trzykrotności średniej krajowej, czyli około 15 tysięcy. Czyli nawet gdyby to była firma, która zatrudnia 9 osób, ale by miała około 15 koła przychodu, to ja bym pakował mandżur od razu.
No ale nie zmienia to faktu, że może to się przydać, ponieważ te słowa, które kierujemy do małych przedsiębiorców, zazwyczaj są to działalności gospodarcze dwu, trzy, czteroosobowe, czasami jest to jednoosobowa działalność. Może z tego dacie radę skorzystać. W związku z tym też jako bonus do odcinka dołączymy PDF, który to wszystko podsumuje. No jest szansa, tak? Zawsze uważam, że warto patrzeć na takie informacje i może się uda z tego skorzystać. Dla większości jest to bezsens i śmiech na sali. Mam nadzieję, że będzie coś nowego, ale może dla was to będzie akurat przydatne.
Wywołujmy presję. Pressure, pressure, pressure.
Tak jest. Trzeba o tym mówić.
Może tak jest.
Trzeba o tym mówić, komentować i się po prostu nie dać.
Tak już zupełnie bez żartów, no to wiecie, no na razie to faktycznie nie wygląda najlepiej, no ale im więcej o tym mówimy i chyba nagłaśniamy sprawę i jakby jeżeli macie jakieś przemyślenia, to też spokojnie możecie pisać do nas, na przykład na naszym fanpage'u Podtlenek Biznesu na fejsie.
Tak jest. Na Facebooku i nie tylko.
Z kolei teraz jakie można zastosować narzędzia? Bo w ostateczności to jest tak, że jeżeli klienci siedzą w domach, to nie ma z nimi kontaktu, bo oni nie chcą wychodzić, więc nie ma takiego standardowego kontaktu, do którego jesteście przyzwyczajeni. Więc warto o to zadbać. Jeżeli macie rozwinięte kanały na Facebooku, to jest ten moment, gdzie powinniście komunikować to, jak jest u was, to, że jesteście otwarci, albo jakieś porady technologiczne stosować do swoich klientów i fanów, bo w ten sposób będą wiedzieli, że jesteście. I teraz myślę, że jest taki najważniejszy punkt, że jeżeli będziecie zamknięci teraz, kiedy jest potrzeba serwisowania kosiarki, to z dużą dozą prawdopodobieństwa ci klienci, jeżeli raz zobaczą, że jesteście zamknięci, to już do was nie wrócą, bo będą musieli przeserwisować swój sprzęt, a jeżeli nie u was, to u kogoś innego. Więc ważne jest to, żeby im powiedzieć o tym, że jesteście otwarci, albo w jakich godzinach jesteście otwarci, czy w jakie dni, bo bez tego wszystko rozbija się o komunikację.
Dokładnie, no tutaj z marketingowego punktu widzenia, już z dziennikarstwa i śmieszkowania, <clears throat> mógłbym podpowiedzieć taki temat. Ja wiem, że to zabrzmi trywialnie dla wszystkich domorosłych marketingowców, to będzie to gruby gada, ale ogólnie chodzi o to, żeby wejść w buty swojego klienta. Czyli wyobraźcie sobie, że jesteście właśnie tym panem Stanisławem, który chciałby naprawić sprzęt i on wsadza tą swoją umorusaną oczywiście po zimie i w zeszłym sezonie kosiarkę do swojego nowego Passata w kombi 1.9 TDI. On jedzie do was, bo pamiętał, że zawsze tutaj był ten serwis i cmoka klamkę. I to jest ten moment, kiedy właśnie trzeba się nad tym zastanowić, co można zrobić, żeby się z nim skomunikować i jakby jednak doprowadzić do tej konwersji. Nawet jeśli jesteście zamknięci, napiszcie kartkę na bramie. Sorry, tu jest numer telefonu, umów się, my odbierzemy, albo jesteśmy otwarci w weekendy, bo teraz jest wielkopowierzchniówki budowlane i ogrodnicze będą zamknięte. Szukajcie rozwiązań, a jeżeli potrzebujecie pomocy, walcie jak w dym.
No to prawda i to jest, myślę, że kolejna rzecz, jaką widzimy z rynku i na kilka setek serwisów, z którymi mamy kontakt, kilka zauważyliśmy na social mediach, stosuje właśnie taki wybieg albo taki pomysł marketingowy, czyli oferują odbiór sprzętu od klienta, oczywiście sami przyjeżdżają po to i sami to później odwożą. Jest to dobry sposób. Jeżeli jeszcze tego nie myśleliście o tym, a macie taki, no nie wiem, jakiegoś tam Sprintera albo Volkswagena T5, T6 czy innego busa, to jest to warta rzecz uwagi, ale żeby to zastosować, to musi być jakaś informacja, czyli albo macie bazę danych swoich w jakimś tam CRM-ie, albo macie gdzieś to pozapisywane, albo wiecie, gdzie oni są, może warto wydrukować ulotki. No to są wszystko.
Jest marketing rekomendowany, chociażby sąsiad jeden wie, drugi, trzeci poda i to zawsze, zawsze jest jakaś informacja, która się rozchodzi, a myślę, że akurat w tej branży i w wielu innych mniejszych to nadal marketing szeptany czy rekomendowany to jest mega potęga.
No to prawda, to fakt i w ogóle wydaje mi się, że jeżeli macie taką możliwość, że gdzieś macie zapisane telefony i wszystkie zgody RODO są udostępnione i możecie dzwonić do swoich klientów z zapytaniem, czy nie potrzebują przeserwisować sprzętu i że przyjedziecie po to, no to jest to możliwość do wykorzystania jak najbardziej.
No dokładnie, no to jest coś, czemu przyglądamy się od lat i od ponad roku pracujemy nad platformą servister.pl, która właśnie będzie umożliwiała takie opcje, ale póki to nie jest na 100%, działajcie, działajcie, jeszcze raz działajcie.
A jeszcze a propos Servistera, to oprócz tego, że gdzieś tam komunikowaliśmy to do swojej branży oddzielnie, to faktycznie praca nad tym już jest bliska końca, czy zakończenia, coraz bliżej święta, to faktycznie chcemy tam zaproponować taką opcję, która teraz by to bardzo dobrze spięła, czyli naprawa bez wychodzenia z domu, gdzie klient może sam zdecydować, że zamawia sobie kuriera czy jakikolwiek inny transport i to trafia do serwisu, który on sobie wybierze.
Coraz bliżej święta.
Więc stay tuned, jak to się mówi, Servister.pl 2.0 już niebawem, bo planujemy pierwsze już oddania tego serwisu przed świętami Wielkiej Nocy.
Albo chwilę po, bo to wiadomo, że IT.
Tak jest.
GVC Group pozdrawiamy serdecznie.
No i kolejnym takim elementem, który można by było zastosować i jeżeli macie otwarty serwis, a znowu wiemy, że z serwisowania aż tak się nie da wyżyć, bo ważne jest to, aby sprzedawać, to są różnej, różnej treści kupony, vouchery czy jakieś bony promocyjne. Jeżeli na przykład klient naprawi u was sprzęt, dajcie taki kupon, który będzie uprawniał do 5% czy 10% zniżki na zakup sprzętu, na przykład za rok albo jakiegoś innego sprzętu, jak będzie potrzeba, bo ci klienci wrócą i ci, którzy teraz pracują na jakichś parchach, które już ledwo działają, ale muszą naprawić, bo wolą wydać 300 zł, a nie 1500 na nowy sprzęt, to oni wrócą, tego możecie być pewni. I teraz zadbajcie o to, żeby wrócili do was, a nie do konkurencji czy do sieci wielkopowierzchniowej, która no wiadomo jak działa i jakość tych sprzętów jest bardzo podobna.
Tak, no myślę, że tutaj w tym akurat przypadku pandemicznym no mały przedsiębiorca może się łatwiej dostosować, jest bardziej elastyczny i może szybciej i skuteczniej wdrożyć rozwiązania na aktualną sytuację. Wiecie, nie wiadomo, jak w następnym tygodniu będą jeszcze wprowadzane ograniczenia, nie wiadomo, co będzie po świętach, nie wiadomo, co będzie 10 maja. Warto o tym pomyśleć i już się na to przygotować teraz.
Dokładnie, dokładnie tak. W związku z tym, no, ja bym to mniej więcej podsumował, tak, czyli kilka sposobów zabezpieczenia swojej firmy poprzez strefy buforowe, czystość, czy zadbanie o oszczędności. Moim zdaniem tutaj głównym czynnikiem to są leasingi, może tarcza antykryzysowa, ale to z uśmiechem na twarzy mówię. A w następnym odcinku pogadamy o tym, w jaki sposób przejść na online, jak wykorzystać to, że teraz dużo ludzi siedzi na Facebooku, w ogóle w sieci i e-commerce rusza do przodu.
To co, hardkorowy żart na koniec?
Dawaj.
Wybierz liczbę od 1 do 4.
2.
Dobrze, zatem kategoria znajomość wirusologii. Puka się facet z nowo poznaną dziewczyną, już po robocie, wiadomo, ubierają się i on pyta jej, albo nie, lepiej, ona pyta jego. Mówi, ty, ale nie masz chyba HIV-a, co? Mówi, nie, a co? Ona, bo nie chciałabym tego drugi raz złapać.
Tak więc jeśli Ci się podobało to, co zrobiliśmy, to, co nagraliśmy i te informacje będą dla Ciebie przydatne, obserwuj nas, subskrybuj. Jesteśmy na Spotify, na Apple Podcast, na Google Podcast, niebawem jeszcze na YouTubie. No i już jesteśmy, no tak.
Już jesteśmy na YouTubie prawie. Na habin.pl, YouTubek wchodzisz. Na Facebooku jesteśmy Podtlenek Biznesu, podcast Make Some Noise.
Dokładnie. Zapraszamy i dziękujemy. Jeszcze raz Daniel Marczak.
I Bartek Janiszewski.
Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki, hej!